O, teraz będzie lepiej. Teraz mnie będziecie lepiej słyszeć. Witajcie, witajcie. To jest Live Hardkora, Maciej Gnyszka, godzina czwarta czterdzieści jeden czasu środkowoeuropejskiego. Właśnie widzę, że zapomniałem zapalić sobie lampy z przodu, więc pozwolicie, że je zapalę. W tym czasie, jeśli bylibyście tak milutcy i udostępnili naszego live'a, kto wie, może gdzieś na waszych wallach błąkają się zbłąkane dusze, które chętnie wzięłyby udział, to będę wdzięczny. A tymczasem włączam lampy. Dobrze, lampy włączone, teraz mnie będziecie widzieli o wiele, o wiele lepiej. I już tu jestem zwarty i gotowy, żeby, żeby wam poopowiadać najpierw o świętym Josemarii Escrivie, a później o networkingu. Jeszcze tylko, jeszcze tylko spojrzę, ponieważ później chciałem wam coś pokazać <clears throat> przy pomocy szerowania screena, jak to mawiają, jak to mawiają Rosjanie. O, to wam później pokażę. Już to mam przygotowane. Dobrze.
Okej, no to słuchajcie, będziemy jechać. Jakub Tomaszewski jest na pokładzie, Wojtka Janiaka już cytowałem, więc prawie wszyscy są, chociaż co najmniej kilku twarzy stałych nie widzę. Mam na, nadzieję, że, dokoń-, że dołączą, mam nadzieję, że nie zaspali. Przed nami LekturaDuchowa, droga świętego Josemarii Escrivy. Jesteśmy w rozdziale o tytule Płaszczyzna Twojej Świętości. Punkt czterysta jedenaście. Wielu fałszywych apostołów mimo woli oddaje przysługę tłumom, ludziom, dzięki samej potędze nauki Jezusa, którą głoszą, mimo iż jej nie praktykują. Ale takie dobro nie równoważy zła, wielkiego i niewątpliwego zła, wyrządzanego przez to, że zabijają dusze zdolne do przywództwa i apostolstwa, <clears throat> gdyż te ze wstrętem odwracają się od tych, co sami nie czynią tego, czego nauczają innych. Dlatego też, kto nie chce prowadzić spójnego życia, nigdy nie powinien stawać w pierwszym szeregu jako przywódca. Ani mężczyzna, ani kobieta. czterysta dwanaście. Niech ogień Twojej miłości nie będzie błędnym ognikiem, złudnym, fałszywym ogniem, który ani nie rozpala płomieniem tego, czego dotyka, ani nie grzeje. <clears throat> czterysta trzynaście. Szatańskie non serviam było aż nadto owocne. Czy nie odczuwasz wielkodusznego pragnienia, by z wolą modlitwy i czynów każdego dnia mówić serviam, będę Ci służyć, będę Ci wierny, które przewyższy owocnością tamten okrzyk buntu? czterysta czternaście. <clears throat> Przykry to widok, zdemoralizowany mąż Boży. Ale jeszcze większy żal budzi mąż Boży, mąż Boży letni i zeświecczony. czterysta piętnaście. Nie przywiązuj zbyt wielkiej wagi do tego, co świat nazywa zwycięstwem albo klęską. Ileż to razy zwycięzca okazuje się w końcu zwyciężonym.
czterysta szesnaście. <clears throat> Sine me nihil potestis facere. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Nowe światło, a raczej nowy blask dla moich oczu od tego wiecznego światła, jakim jest Ewangelia Święta. Czy mogą mnie dziwić moje głupstwa? Włączę Chrystusa do wszystkich moich spraw, a wówczas nie będę robić głupstw. A jeżeli mam wyrażać się ściśle, nie będę już mówić o moich sprawach, lecz o naszych. czterysta siedemnaście. Nie ma miłości ponad miłość. Tutaj dodam to drugie miłość przez duże M. czterysta osiemnaście. Sekret, który pozwala nadać znaczenie rzeczom najniższym, a nawet najbardziej upokarzającym, polega na tym, by kochać. czterysta dziewiętnaście. Dziecko. Chory. Czy nie odczuwasz chęci, aby pisać te słowa wielką literą? Bo dla zakochanej duszy dzieci i chorzy to przecież on. I punkt czterysta dwadzieścia. Jedno życie. Jakże to mało do ofiarowania Bogu. Tyle, słuchajcie, święty Josemaria Escriva na dzisiaj, według naszego rozdzielnika. Coś widzę, że musieliście mieć dzisiaj pro-, problem ze, ze wstawaniem, bo absolutnie rekordowo niska oglądalność, słuchajcie. Wtorek szesnastego lutego dwa tysiące dwudziesty pierwszy to chyba <clears throat> dzień długiego spania. Lektura biznesowa przed nami. Dlaczego networking nie działa i co musisz zrobić, by to zmienić? Jesteśmy w rozdziale pod tytułem Tydzień networko-, ne, n-, <laughs> Tydzień hardkorowego networkera. System. I jesteśmy w punkcie pięć cztery. Co zatem warto robić po wyjściu ze spotkania? Przede wszystkim zakładamy, że wychodzimy zeń z konkretną pracą domową do zrobienia. Najlepiej zapisaną w kalendarzu. Wiemy, kto czego poszukuje <clears throat> i mamy zanotowane wstępne pomysły na to, z kim możemy daną osobę skojarzyć, by zaowocowało to jakimś biznesem. Same notatki jednak nie wystarczą. Trzeba przejść do działania. Z doświadczenia wiem, że jeśli nie poświęci się na networking paru godzin tygodniowo, zwykle przyjmuje się, że są to trzy cztery godziny tygodniowo, efekty będą mizerne. Załóżmy, że jesteś minimalistą. Twoja działalność networkingowa będzie zajmować średnio od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu minut dziennie. Jednego dnia będzie to godzinne spotkanie jeden na jeden, drugiego dwa telefony, a trzeciego wreszcie redakcja newslettera do przyjaciół na temat Twojego najnowszego projektu. Niecała godzina dziennie przeznaczona na networking nie jest wielkim obciążeniem, a warto ten czas przeznaczyć na opisane niżej działania. I tutaj, słuchajcie, następuje cała lista, cała lista proponowanych spotkań w ciągu tygodnia. I to już będzie jutro. I to już będzie jutro. Słuchajcie, nie wszystko, nie, nie wszystko od razu. Mam nadzieję, że pozostawiłem apetyt na jutro większy. A, aha, i miałem wam, i miałem wam coś pokazać, zanim się rozstaniemy. W takim razie już pokazuję, słuchajcie, <clears throat> już pokazuję, co miałem na myśli. Miałem na myśli, słuchajcie, nowy, pierwszy odcinek nowej serii. Nowej serii pod tytułem Kawa z akcjami. To taka seria wspólnie z Pawłem Zakrzewskim, którą wczoraj uruchomiliśmy. No i bardzo Wam polecam, ponieważ wygląda na to, że ciekawy program udało nam się zmontować. Będzie się odbywało takie coś raz w tygodniu. W poniedziałki o dwudziestej będziemy publikowali właśnie taki, właśnie taki program. Więc polecam Wam, jeśli macie wolną chwilę albo będziecie teraz robić śniadanie albo coś w tym stylu, to śmiało można w tle sobie puścić bardzo fajny, bardzo fajny materiał.
Kolejny już za tydzień, dwudziestego drugiego, więc jeszcze jest chwila, żeby na to sobie przed nowym odcinkiem popatrzeć, ale wiecie, co się odwlecze, to zwykle uciecze jednak, więc polecam od razu. Dziękuję wszystkim za obecność. Jest czwarta pięćdziesiąt dwa na moim zegarku, szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do zobaczenia na live Hardkora jutro. Jutro środa popielcowa, początek Wielkiego Postu, mojego ulubionego okresu liturgicznego, więc ja się bardzo, ale to bardzo cieszę. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia jutro. I cyk. O.